Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dawno odcinka nie było, więc mam nadzieję, że chętnie go obejrzycie. No jesteśmy dzisiaj na Golasie i jesteśmy również po evencie czarnopiątkowym, więc zaraz zobaczycie, co tutaj się wydarzyło, jak to wszystko teraz wygląda w gildii. Więc no, oczywiście zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, jakiegoś komentarza. No i jeśli nie subskrybujecie tego kanału, to zachęcam, bo będzie tego więcej, będzie więcej odcinków, będzie więcej live'ów, więc myślę, że będzie Wam się to miło oglądać. Dobra, przechodząc już do clou odcinka, więc osiągnęliśmy pięćdziesiąty poziom na evencie czarnopiątkowym. Zaczęło nam już dropić w sumie lustro, ale to już dzisiaj, bo dzisiaj już praktycznie całą ławeczkę przeklikałem, więc na razie przy Was sobie przeklikam jeszcze troszkę tej ławeczki. Dzisiaj dostałem chyba po raz drugi klaser dokładności. Oczywiście nie kupuję go, no bo takie są założenia tej serii, żeby bez klasera grać, więc tutaj naprawdę spoko. Jeśli chodzi o lochy, no to wyglądają one w ten sposób. Niby już mogę otworzyć sobie ołtarz szmaragdowej łuski, ale na razie i tak mi on nie jest potrzebny, więc jak trafi się po prostu kluczyk z dobrą misją, to sobie go po prostu wezmę. Na razie męczę się tutaj z tym przeciwnikiem w kopalniach Glory, ale już mam dwie poteczki odłożone, więc tylko teraz czekam na eliksir wytrzymałości duży i będziemy sobie cisnąć. Jeszcze zobaczymy tak, czy na pewno gdzieś tu blisko nie mam eliksiru, to wtedy bym mógł sobie nagrać odcinek właśnie podczas tego, jak będę próbował pokonywać tego przeciwnika, no dopiero za osiem dni, więc troszkę jeszcze daleko, niestety, ale to już nie jest ważne. Może kiedyś się tu trafi w gabinecie magii, zobaczymy. Jak wygląda sytuacja w gildii. Trap niestety nie gra zbyt często i zbyt regularnie, więc no tutaj chyba będę musiał się z nim pożegnać niestety, więc no dziękuję bardzo, że próbowałeś, dziękuję bardzo, że byłeś, że starałeś się pocisnąć z nami, no ale no cóż, no cztery dni nieaktywności, przykro mi bardzo, ale muszę to zrobić. Patrząc dalej, niesamowity poziom dwudziesty trzeci.
Poteczki ma. Tutaj w miarę to wszystko wygląda. Oczywiście zaczął później niż my, więc ciężko mu będzie nas dogonić, ale jestem zadowolony z tego, że gra dalej z nami i walczy. Następnie Goły Jebi, dwudziesty ósmy poziom, on również zaczął później, no ale jakoś powoli dogania tą końcóweczkę tych, którzy sobie zaczęli równo z nami, więc też jest na, jak najbardziej spoko. Następnie Godzio, trzydziesty ósmy poziom, nawet poteczki ma wyśmienite jak na, ten, jak na razie, więc super, super, może jakiś loszek dzisiaj pokona czy coś. Zaraz się, może nie zaraz, ale pewnie się niedługo o tym dowiemy. Następnie Anka, poziom czterdziesty czwarty. Tutaj też widzę, że poteczki dwie chociaż są, także też przyjemnie. Na miejscu trzecim jestem na razie ja, mam pięćdziesiąty poziom, tak jak już wspominałem wcześniej, ale z tego co wiem, to tutaj największą ilość grzybów mam teraz, a przecież teraz będzie event expa, więc jest duża szansa, że nadgonię te poziomy, no bo z tego co wiem, to Lechu, czyli tutaj yy, Rondon, niestety tych grzybów nie ma wcale i nawet nie zdążył zrobić w ostatniego dnia w Czarny Piątek, w event czarnopiątkowy trzech pasków, więc tutaj jest szansa, żeby go dogonić. No i Mariusz Janusz, z tego co wiem, to też chyba ma tylko dwa grzyby, więc maksymalnie myślę, że jeden pasek zrobi, czy tam dwa paski zrobi w piątek na weekendzie Expa. No a ja mam nadzieję, że będę te trzy paski robił przez cały weekend, więc tutaj na pewno będzie mega ciekawie, będzie mega ciekawa rywalizacja przez ten weekend Expa, więc myślę, że po weekendzie Expa postaram się wam nagrać odcinek, jak to wygląda po weekendzie Expa, żebyście wiedzieli mniej więcej, jak tu sytuacja wygląda i kto najbardziej zbliża się do tego sto drugiego poziomu. Więc tutaj wygląda to właściwie tak. Jeszcze odbiorę sobie tą misję. Zobaczmy, czy tutaj jest coś ciekawego. No niestety nic ciekawego, więc chyba weźmiemy po prostu tą siódemkę. Klepsydry niestety nam się powoli kończą, no bo był ten event cztery razy, więc musiałem skipować klepsydrami tę misję, żeby jak najwięcej golda wycisnąć z tego wszystkiego, z tego całego eventu. Więc teraz po prostu będę starał się przeklikiwać normalnie tą awkę. Mam nadzieję, że mi się to uda. Trzymajcie za mnie kciuki. No i trzymajcie kciuki, żeby na piątek już było przygotowane trzydzieści grzybów.
Więc myślę, że na ten moment możemy zakończyć ten odcinek, bo chyba nic więcej tu nie mam do pokazania. Jeszcze ewentualnie mógłbym wam pokazać lochy ostatnie, które padały. No to ostatnio padł nietoperz pylisty, więc jeszcze jego wam pokażę i będziemy po prostu kończyć odcinek. Tutaj możecie zobaczyć, na jakich statystykach go pokonałem, na jakim poziomie. Poziom czterdziesty szósty, z tego co pamiętam, to miałem potkę na zręczność dużą i potkę na wytrzymałość też dużą w tym momencie, jak go pokonywałem. No i nawet dużo uników nie trzeba było zrobić, wystarczył jakiś bardziej jeden soczysty krytyk, no i siadło. To oczywiście poszło na sprzedanie, no bo itemków nie ubieramy. Dobra, myślę, że to by było już na tym odcinku tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i na razie.